Jesteśmy w Mysłakowicach, w Gminnym Ośrodku Kultury. Mamy kolejne zajęcia z projektu, który nazywa się Międzypokoleniowa Akademia Umiejętności i Pasji.
Seniorzy, osoby starsze spotykają się dzisiaj tutaj z młodzieżą, z dziećmi, też ze swoimi wnukami. Jest to międzypokoleniowa okazja do spotkań, międzypokoleniowe warsztaty. Dzisiaj pan Jan będzie mówił o ornamentach.
No, w praktyce będą takie podstawy sztukatorskie. Będziemy wykonywać odlewy gipsowe z elementów historycznych.
Uważam, że to jest fajne, żeby się jakby zintegrować z swoją rodziną, jeżeli przyjeżdżamy z rodziną i no, zajęcia są zazwyczaj ciekawe, więc po prostu warto też się spotkać po to, żeby porozmawiać i się zbliżyć do siebie bardziej.
Na dzisiejszym spotkaniu jest bardzo dużo dzieci, dosyć się interesują i być może młode pokolenie zajmie się takimi starymi rzeczami, że będziemy mieli coś pięknego na rynku.
To są bardzo ciekawe warsztaty, już na podobnych byłam i przyprowadziłam wnuczki, żeby też się zapoznały, bo dużo jest ciekawych rzeczy takich, że na co dzień się nie zawsze widzi, a tutaj się poznać można.
Warsztaty są fajne razem z dziadkami i z różnymi naszymi bliskimi i lubię takie warsztaty.
Bardzo się cieszę, że to jest wielopokoleniowa grupa. Myślę, że dzieci, szczególnie dzieci, które już dopytywały o różne szczegóły tych starych elementów, będziemy wszyscy zaciekawieni, zadowoleni i na pewno wiele ciekawych rzeczy się dowiemy.
Te wszystkie umiejętności, techniki, sztuka to jest piękna okazja, żeby się uczyć, poznawać nawzajem, zbliżać pokolenia, a szczególnie pokazywać naszym dzieciom, młodzieży, jak wiele piękna jest wokół nas, jak wiele piękna nas otacza, które tylko trzeba zauważyć.
W tym roku przewidziano 7 takich zajęć. Projekt dofinansowany jest z budżetu województwa dolnośląskiego.